Sześćdziesiąt.
Pani Marszałek, Panie Ministrze, dlaczego opracowując projekt budżetu nadal zapominacie o pracownikach sądów i prokuratur, o pracownikach cywilnych policji? Poprzyjcie Państwo poprawki w ich sprawie. Ale istotne jest pytanie, dlaczego fundusz medyczny nadal nie jest funduszem ratującym ludzkie życie? Dlaczego nie jest funduszem pomagającym ciężko chorym? Obiecano w ramach tego funduszu ponad cztery miliardy złotych, a w tym roku wydano zaledwie sto siedemdziesiąt milionów złotych. Dlaczego osoby dotknięte chorobami rzadkimi drżą z niepewności? Drżą, czy będą objęte niezbędnymi terapiami, czy nagle zostaną ich pozbawieni? Jak, proszę Państwa, w ramach budżetu rząd chce pomóc chorym na przykład na mukowiscydozę, jak chce w przyszłym roku pomagać tym, co cierpią na nocną napadową hemoglobinurię? Brak refundacji leków, przerwanie terapii dla tych ciężko chorych jest dla nich ogłoszeniem wyroku śmierci.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pani poseł Małgorzata Pępek, Koalicja Obywatelska.